Nie powiem wam, że Mikołaj nie istnieje, bo nie chcę nikomu zepsuć nadchodzących świąt. Powiem wam natomiast, kto wymyślił świętego Mikołaja w postaci, w jakiej znamy go do dzisiaj i jak to się stało, że korporacja produkująca słodkie napoje była w stanie nam stworzyć nową wizję świąt. Zapraszam! Cześć, tutaj Damian Olszewski. Coca-Cola Company to niewątpliwie gigant w branży spożywczej. Według badań sama tylko Coca-Cola stanowi dwadzieścia pięć procent rynku napojów gazowanych, a co piąty napój spożywany na świecie wychodzi właśnie spod skrzydeł Coca-Coli. I może właśnie dzięki temu firma ta jest warta aż osiemdziesiąt jeden miliardów dolarów. Nie będzie chyba żadnym zaskoczeniem, jeżeli powiem wam, że napoje gazowane są główną siłą napędową dla skarbca Coca-Coli. Pytanie, co spowodowało, że jest tak popularna i że przez wielu nazywana jest najlepiej prowadzoną firmą na świecie? Oczywiście marketing, a cóż by innego. Dla tej marki jest on niezwykle ważny. Rocznie wydają na ten cel cztery miliardy dolarów. I widać, że nie są to pieniądze, które można uznać za zmarnowane. Mimo że Coca-Cola posiada niemal pięćset różnych marek w ponad dwustu krajach, to w reklamach i komunikatach najczęściej pojawiającym się produktem jest sama Coca-Cola. Jej legenda zaczyna się niemal sto lat temu. To już wtedy pojawiały się pierwsze reklamy i hasła marketingowe. Pomyślicie sobie, że przecież to nic takiego. Każdy sprzedawca chce przecież zareklamować własny produkt. I owszem, pełna zgoda, tyle że żaden jeszcze nie robił tego w taki sposób jak Coca-Cola. Nie dość, że nowe hasła były wymyślane co roku, to jeszcze same reklamy były tworzone z wykorzystaniem najnowszych technik. Chociażby plakatów, których wykonanie na wysokim poziomie nawet i w dzisiejszych czasach budzi zachwyt. Nic jednak nie jest tak autentyczne jak prawda sama w sobie. Jeśli zatem przekaz, który dostajemy, jest prawdziwy, od razu bardziej ufamy marce, która go do nas kieruje. Kiedy Coca-Cola w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku ustawiła cenę napoju na stałym poziomie pięciu centów, to zgodnie z obietnicą utrzymała ją aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego, mimo inflacji i wielu innych czynników. I tutaj pojawia się nam kolejna przyczyna sukcesu coli. Innowacja. Jednym z powodów, dla którego cola mogła kosztować zaledwie pięć centów przez tak długi czas, były jej genialne pomysły. Nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie coli zawdzięczamy popularność automatów z napojami. Dzięki nim nie trzeba było dzielić się zyskami ze sprzedawcami. osiemdziesiąt pięć procent maszyn w całych Stanach było zarządzanych przez Coca-Colę. I co ważniejsze, nie sprzedawała w nich napojów, których by sama nie produkowała. Wyobrażacie sobie skalę fenomenu w tamtych czasach? To trochę tak, jakby otworzyli nagle tysiące samoobsługowych sklepów, gdzie do wyboru miało się albo coś od coli, albo nic. Po dzień dzisiejszy Cola to automatowy gigant. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim wartość automatów Coli wyniosła dziewięćset milionów dolarów.
Gdy dodamy do tego inflację, wychodzi jakieś miliard sześćset milionów w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze. Jednak cały czas największą siłą coli jest jej reklama. Niezwykle agresywne kampanie niemal wyryły w pamięci slogan, że butelka napoju to pięć centów. Jakakolwiek inna, wyższa cena byłaby więc dla konsumenta nie do przyjęcia. Przez to konkurencja po prostu nie wytrzymywała, a wszyscy podwykonawcy coli musieli zdawać się na jej łaskę. To ona dyktowała warunki gry w tym segmencie. Mimo wszystkich pozytywnych emocji, które towarzyszą marce, trzeba przyznać, że jej metody działania wcale przyjazne nie są. Miliardy dolarów, o których wspominałem wcześniej, nie idą tylko na kolejne plakaty, reklamy czy kolorowe ciężarówki. O nie! Cola dokładnie chce znać swojego klienta, zarówno tego stałego, jak i potencjalnego, i dlatego prowadzi więc szeroko zakrojone badania i realizuje inwestycje. Nie cofnie się nawet przed stworzeniem wizji świąt według własnych upodobań. Osobiście jest to dla mnie ewenement na skalę światową, ukazujący, jak wielki wpływ na kształt naszego życia mają obecnie globalne marki. Zróbmy pewien eksperyment. Wyobraźcie sobie postać świętego Mikołaja. Dam wam sekundę. Macie to? Czy wyglądał on tak? Jeżeli odpowiedź jest twierdząca, a mogę się założyć, że w większości przypadków jest, to Cola osiągnęła swój cel. Ten wizerunek nie jest przecież historycznym przedstawieniem świętego. Jest wykreowaną w latach trzydziestych kampanią reklamową, która miała zwiększyć sprzedaż coli w sezonie zimowym. To była niesamowita kampania, która skończyła się olbrzymim sukcesem, a jego skutki odczuwalne są do dzisiaj. Nadal sądzimy przecież, że wizerunek świętego Mikołaja ma w sobie o wiele więcej wspólnego z puszką coli, niż to miało miejsce w rzeczywistości. Kolejny dowód na to, że Cola jest mistrzem reklamy. Pomysł na Mikołaja powstał jako recepta na problemy sprzedażowe. Zarząd Coli w tamtym czasie miał ciężki orzech do zgryzienia. Zimne, orzeźwiające napoje idealnie sprzedawały się latem. Ale zimą był duży problem. Co zrobić zatem, aby pobudzić sprzedaż zimą? Bezpośrednio połączyć wizję świąt z własną marką. Nie zauważyliście? To popatrzcie chociażby na kolory. Jasno-czerwony strój z białymi liniami. Nasz poczciwy Mikołaj wygląda po prostu jak butelka napoju. I chociaż faktem jest, że Cola pożyczyła go z książki dla dzieci, a nie wymyśliła, to jednak jej zawdzięczamy popularność jego wizerunku, albo w ogóle jego istnienie. Popyt na słodkie napoje jest duży, a Cola chciała go zaspokoić w pełni. Niestety nie zawsze zachowując się do końca uczciwie względem swoich konkurentów. Cola nieraz była pozywana do sądu ze względu na zmonopolizowanie rynku w różnych krajach. Jedną z głośniejszych spraw była sytuacja, która miała miejsce w Indiach. To tam Cola zaczęła po prostu pobierać gigantyczne ilości wody, zmuszając ludzi do kupowania ich produktów, a tym samym pozbawiając konkurencję podstawowego surowca.
Regularnie przyczynia się też do wyjałowienia gleb na terenach rolniczych. W dwa tysiące pierwszym dodatkowo świat obiegły plotki, jakoby Coca-Cola miała używać kolumbijskich szwadronów śmierci, by pozbyć się szefów związków zawodowych. Ciekawa metoda. Coca-Cola, mimo że nominalnie nie jest jedną z największych firm na świecie, to i tak jej zachowania przypominają strategię gigantów. Jej bardzo mocne zaangażowanie w marketing pozwoliło wyjść naprzeciw wyzwaniom nowoczesnego świata. Mało kto dysponuje takimi zasobami na reklamę, aby pozwolić sobie na wykreowanie świąt w takiej formie, jaką znamy do dziś. Za innowacyjną reklamą idą też innowacyjne, techniczne i sprzedażowe metody. Stała cena utrzymywana przez sieć automatów, które ulepszane były na zlecenie Coca-Coli, pozwoliły jej nawet w trakcie wojny pojawiać się wszędzie. Niektórzy za puszkę coli oddaliby duszę. Warto jednak wiedzieć, że puszka coli to równowartość szesnastu kostek cukru. Może się więc okazać, że to ten rodzaj miłości, który za cenę chwilowej przyjemności odbierze nam potem znaną z reklam radość życia. Co ciekawe, gdyby nie barwniki, kola miałaby kolor zielony, dokładnie tak jak polskie stówki, których jak się okazuje można zarobić całkiem sporo, tworząc własną galę Fame M M A. Ile dokładnie? Zajrzyjcie tutaj. Tymczasem dzięki za uwagę. Cześć!